Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku, wbrew pozorom odcinku wakacyjnym, bo dzisiaj właśnie wylatujemy na wakacje. Jest godzina, słuchajcie, czwarta dwadzieścia siedem, więc naprawdę późno. Od czwartej trzydzieści mamy planowany start. Ja już jedną torbę zaniosłem do samochodu, druga tutaj czeka. Pamela się też już ogarnia i idziemy obudzić dzieciaczki. Chodźcie. Kochani, kochani, jedziemy na wakacje. Kochani, jedziemy na wakacje. Cześć dzieciaczki. Jak tam lecimy? Gotowi na lot? Tak, Nika?
Muszą się wyspać, nie?
Trochę. Będzie super, śpimy, bo jest bardzo wcześnie i lecimy już, ruszamy do Katowic, do, na, lot, na lotnisko. No i siemaneczko, dotarliśmy do hotelu. Wczoraj już nie miałem siły na nagrywanie, e, zjedliśmy tylko kolację i po prostu poszliśmy spać. Dzisiaj obudziliśmy się rano o ósmej, byliśmy już na śniadanku, na basenie, e, popływaliśmy, pobawiliśmy się, trochę złapaliśmy już słońca. E, no i pokażę wam, jak tutaj mieszkamy. Pokój mamy taki dosyć duży, tu śpią dzieciaki, tam śpimy my. E, no i chodźcie, bo najfajniejszy mamy balkon. I ten widoczek tutaj jest naprawdę przepiękny. Balkon jest w ogóle bardzo duży. Jesteśmy na samym końcu tego miasteczka. I tak to tutaj właśnie wygląda. Teraz y, zbieramy się już na obiad. Pokażę wam też, jak wygląda tutaj y, życie w trakcie pandemii. Ludzi jest naprawdę bardzo mało. Na basenie wydawało się, że jesteśmy po prostu Praktycznie sami. Tak samo jest w trakcie e, posiłków. E, teoretycznie jest tutaj all inclusive, ale no ze względu na pandemię są ograniczone jakby czasowo. Jest śniadanie o określonych godzinach, obiad o określonych godzinach e, i kolacja o określonych godzinach. Między tym są jakieś, można sobie wziąć jakieś napoje, bułki, ale, ale jakby nie jest to taki pełen all inclusive, jak to zawsze bywa. Trzeba chodzić na terenie hotelu e, w maseczce. E, no, ale zaraz zresztą zobaczymy, e, jak to wygląda w praktyce na, na dole.
No i idziemy.
No jesteśmy właśnie na obiedzie. Jak widzicie, ludzi praktycznie nie ma. Jeśli chodzi o samo jedzenie, powiem wam szczerze, że jest po prostu tragedia. E, zarówno jeżeli chodzi o wybór, no bo umówmy się, nie ma komu tego przygotowywać, ale e, no jest średnia, średnie to jedzenie. Oprócz frytek nic innego mnie nie przypasowało. Pizza straszna, makaron z, z ketchupem. Tragedia, jedzeniowo tragedia. Mam nadzieję, że jeżeli pójdziemy do jakiejś tam knajpy lokalnej, to, to jedzenie będzie trochę lepsze, bo tak, hotelowo przyszliśmy zwiedzać jakieś bunkry.
To są schody.
Ale zamknięte.
Zobacz. Tata, no idź lożki, bo to jest tu.
Siemaneczko, kolejny dzień na Fuerteventurze. E, wynajęliśmy sobie auto, miał być Jeep Wrangler, ale nie mieli, więc pozostała Astra. osiemdziesiąt osiem euro na dwa dni. E, jedziemy dzisiaj zwiedzać południe wyspy i mamy zamiar też dojechać na północ, więc będzie ciekawie. E, jedzie z nami jeszcze Artur i Patrycja, drugą Astrą. E, nie wiem, gdzie oni są, ale za chwilę powinni być. E, no i ruszamy w podróż. Dzieciaki zapięte, foteliki są w zestawie z samochodem, z izofiksami. E, mega tania produkcja, <laughs> ale nic innego tutaj nie ma. E, no i ruszamy, jedziemy. Dojechaliśmy do małej wioski rybackiej. Jak się nazywa?
Pozo Negro.
Pozo Negro. Łódeczki, rybacy, białe domki z niebieskimi drzwiami.
O, ale ładnie.
Zobaczcie, jaki klimacik jest tutaj właśnie w tej rybackiej wiosce. Kilka białych domów z niebieskimi akcentami. Opuszczone w miejsce wydaje się, ale jest naprawdę pięknie. Cześć, Bruni!
Trudno się już zadomowił.
Hello, hello.
Bruni, co wcinasz? Chorizo?
Kiełbaskę.
O, hiszpańska kiełbaska chorizo, dobra?
Tak.
<laughs> Dotarliśmy do kolejnego przepięknego miejsca, Playa de Jandia. Zobaczcie. No jest mega klimatycznie i, i kolory są niesamowite. Kitesurferzy pływają. Ło, może i nam uda się popływać. Po długiej przeprawie dotarliśmy w niesamowite miejsce owiane e, tajemnicą Villa Wintera, w której podobno ukrywał się Hitler i zostaliśmy wpuszczeni do środka. I zobaczymy, jak to wygląda w środku. Wygląda z zewnątrz trochę zaniedbanie, ale sprawdźmy, jakie ciekawostki znajdziemy w środku. Ej, patrz, mój sprzęt! <laughs> Bruno, to nasze organki?
Nie wiedziała.
Słuchajcie, dotarliśmy do Oasis Wildlife. E, wielkie zoo z wielkimi zwierzakami. I za chwilę będziemy zwiedzać i oglądać. Zobaczcie, flamingi. Bruno, gdzie my jesteśmy teraz?
Co?
Jesteśmy w zoo, tak? I jakie zwierzaki będziesz oglądał?
Nie wiem, ale, ale to już żyrafy.
Dobra, żyrafy.
Mama, ten, ten małka mi... O, takie ćwiczenia robi.
Mhm.
Trzeba toszno!
One mają tam jakieś...
Skacze, ja nie wiem, ale... Ej, malutki Bobby.
Pamiętasz, oglądaliśmy o strusiach, jak są od dinozaurów?
Za dużą szyję.
Tak, zobacz.
Też tak.
Nina, no, koni się nie boisz, a żyrafy się boisz.
Żyrafy też.
Ale mnie polizało.
No one nie mają zębów na prawie wcale. Dalej. No nie, właśnie miała...
<laughs> Polizało mnie.
No i super! Kochana! Kochana polizała, zobacz.
Dojechaliśmy do miejscowości. A chuj. E, Bruno nam tutaj zasnął. Idziemy na... Idziemy coś zjeść, potem czarna plaża i jaskinie. Będzie co zwiedzać, co Nina? A tobie zimno? Jest dwadzieścia osiem stopni, Ninka. Zatrzymaliśmy się właśnie w Ajuy e, na obiad w przepięknej małej restauracji zaraz przy oceanie. Bruni, co robisz?
Łapię ptaszki.
Łapiesz?